W muzyce. Nie przypadkiem więc pan Karol Drynkowski powitał Państwa kompozycją Ludwika van Beethovena dla Elizy. Adresatką tej kompozycji jest tajemnicza Eliza, co do której muzykolodzy do dzisiaj toczą spory. My też tego dziś nie rozstrzygniemy. Pewne jest, że Eliza nie była obojętna sercu Beethovena. Namiętności. To właśnie tę różnorodność stanów emocjonalnych artyści chcą przekazać dźwiękami. Dzięki tej estetyce sztuka dziewiętnastowieczna stała się tak bliska człowiekowi, chętnie jej słuchamy, porusza nas i wzrusza. Nie ma znaczenia gatunek muzyczny. Muzyka nie potrzebuje słów. Jest czystą emocją, której słuchając ulegamy. Fenomen muzyki polega na tym, że nie posługując się słowem, jest zrozumiała dla wszystkich pod każdą szerokością geograficzną. Tak więc przed nami kolejny koncert w ogrodach doktora Kocha pod rozłożystym kasztanem i kolejni artyści, którzy przyjęli zaproszenie. Dziś przyszła kolej na skrzypka, znakomitego artystę młodego pokolenia. To nie przypadek. W dziewiętnastym wieku to skrzypce obok fortepianu były najpopularniejszym instrumentem. Kochali skrzypce kompozytorzy, kochała publiczność. Nazwiska znakomitych skrzypków obrastały legendą, by wymienić choć dwa. Mitycznego nieomal Niccolo Paganiniego i porównywalnego z nim Henryka Wieniawskiego. Za chwilę przed Państwem wystąpi Dorian Pawełczak. Wykonam dla Państwa drugą część drugiego koncertu skrzypcowego Henryka Wieniawskiego, Romans. To niezwykle urokliwe, przepełnione romantyczną żarliwością intermezzo, które na estradach koncertowych wykonywane jest często jako samodzielna kompozycja. Przedtem członek Orkiestry Kameralnej Polskiego Radia Amadeus pod dyrekcją Agnieszki Duczmal w Poznaniu. Nauczyciel skrzypiec w Poznańskiej Ogólnokształcącej Szkole Muzycznej drugiego stopnia imienia Mieczysława Karłowicza w Poznaniu. Naukę gry na skrzypcach rozpoczął w wieku pięciu lat. Pan Dorian jest absolwentem Akademii Muzycznej imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Poznaniu, którą to uczelnię ukończył z wyróżnieniem. W dwa tysiące osiemnastym roku uzyskał stopień doktora sztuk muzycznych.
Du bist der Frieden, du bist vom Himmel mir beschieden, dass du mich liebst, macht mich wieder wert. Dein Blick hat mich vor die Welt erklärt. Du hilfst mich Leben über mich. Mein guter Geist, mein besseres Ich. Tam chota huczna tata, a tu noc, on pożegnał mnie sokolik, znów powróci za mną górny kraj. Dniem i nocą tęsknić przyjdzie, gdy go będę wyglądała. Lecz gdy wróci, wróci raj, lecz gdy wróci, wróci do mnie raj.